Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj rozpatrzymy sobie zadanie numer osiemset siedem, zbiór zadań pana Witowskiego. Przedstawimy sobie tutaj metodę krzyża, którą będziemy rozwiązywać prawie wszystkie zadania, jeśli chodzi o mieszanie roztworów i stężenie procentowe. Przeczytajmy sobie zadanie. Na podstawie prostych obliczeń ustal, ile gramów dwudziestoprocentowego roztworu H N O trzy należy zmieszać z wodą, aby otrzymać dwieście gramów dziesięcioprocentowego roztworu. To tak jak powiedziałem, będziemy sobie tutaj, mm, będziemy sobie tutaj stosować metodę krzyża. Krzyż, bo będzie to się odbywało w takich oto liniach, po prostu e, można powiedzieć, jak wskazuje nazwa, na krzyż, czyli wypisujemy sobie na początku nasze dane. E, zaczynamy od tego, że mamy dwudziestoprocentowy roztwór naszego H N O trzy, który będziemy mieszać z wodą. Woda C P, e, chciałbym zaznaczyć, że ma zawsze zero, ponieważ woda jest, woda jest rozpuszczalnikiem i nie ma, czysta woda nie ma żadnego stężenia procentowego, czyli na dole sobie piszemy po prostu zero. Będziemy sobie mieszać te dwa roztwory. Chodzi o to w zadaniu, abyśmy otrzymali dziesięcioprocentowy roztwór, tak jak nasz, na, nas tutaj proszą, czyli mamy otrzymać dziesięcioprocentowy roztwór. Eee, Uwaga, uwaga, odejmujemy sobie po prostu to na krzyż, czyli tutaj mamy odejmowanie dziesięć odjąć zero, czyli mamy dziesięć, dwadzieścia odjąć dziesięć, czyli mamy dziesięć. To, co nam wychodzi tutaj, w tym miejscu, to jest, uwaga, nasz stosunek, stosunek masowy. Stosunek masowy, w jakim my musimy sobie zmieszać dane, dane tutaj roztwory, abyśmy otrzymywali, otrzymali ten roztwór trzeci o stężeniu naszych tutaj dziesięciu podanych procent. Czyli w stosunku masowym będziemy mieli jeden do jednego, musimy użyć wodę i dwudziestoprocentowy roztwór naszego H N O trzy. I teraz uwaga, na podstawie prostych obliczeń ustal, ile gramów, ile gramów czego, ile gramów dwudziestoprocentowego roztworu naszego H N O trzy. Czyli uwaga, my sobie ten tutaj stosunek masowy dodamy do siebie te dwie liczby, czyli po prostu dwudziestka to jest jakby nasza, nasza całość w stosunku tutaj ze stosunku naszego masowego. I ta dwudziestka będziemy sobie tutaj przyrównywać do naszych dwustu gramów. No tak jak nam mówi zadanie, musimy otrzymać tutaj dwieście gramów. I nas pytają, nas pytają, ile my musimy użyć tego naszego H N O trzy roztworu. Pytają nas o gramy.
których tutaj nie mamy podanych. I teraz uwaga, skoro dwadzieścia to jest, dwadzieścia to jest dwieście gramów, a w stosunku masowym mamy jeden do jednego, dziesięć odpowiada tutaj naszym dwudziestoprocentowym roztworem H N O trzy, czyli na dole sobie podstawiamy naszą dziesiąteczkę, tu wychodzi nasz, tu wychodzi nasz x, podstawiamy sobie, znaczy wychodzi, podstawiamy sobie x jako naszą niewiadomą, x w tym przypadku, prosta matematyka, wychodzi nam sto, sto gramów, co jest odpowiedzią prawidłową do tego zadania. Dlaczego krzyż? Bo tak jak widzimy, te zadania się tutaj wykonuje po prostu na krzyż. Dziękuję bardzo.